Nikt nie wie, co z tym zrobić. Tylko dlatego tak jest, a to jest coś bardzo złego, no to Państwo wiecie, dług publiczny bierze się z tego, że rząd pożycza pieniądze u lichwiarskiej międzynarodówki. Ona mu nie pożycza na piękne oczy. Rząd musi dać zabezpieczenie tej pożyczki. Jakie zabezpieczenie daje? Ano, zabezpieczeniem długu publicznego są dochody z przyszłych podatków. Nie z tych, co są, bo to, to już nie, z przyszłych podatków. Rząd zatem zastawia u lichwiarskiej międzynarodówki przyszłe podatki na całe dziesięciolecia naprzód. To znaczy zastawia lichwiarskiej międzynarodówkę nasze dochody przyszłe. Znaczy nie nasze, bo tu nas już nie będzie. Naszych dzieci, naszych wnuków. Całe bogactwo naszego narodu jest już zastawione u lichwiarskiej, u lichwiarzy. No to co jest? To jest coś okropnego, już nie to, że złego, to jest coś okropnego. A to jest skutek tego zaniechania, tego śmiechu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, a więc całkiem niedawno. Więc jeżeli mówimy, to nie dopust Boży jest, to jest skutek głupoty naszych umiłowanych przywódców, których wtedy żeśmy lekkomyślnie wybrali, zaufając ich obiecankom, cacankom. Otóż, proszę Państwa, jeżeli są przyczyny, występują podobne, to mogą wystąpić podobne skutki. Możemy, musimy się liczyć z tym, że z tych samych przyczyn mogą wystąpić takie same skutki. A jakie skutki wystąpiły w osiemnastym wieku? Ano rozbiory Polski. Rozbiór Polski był skutkiem tych wszystkich przyczyn, które się złożyły na słabość państwa i nieumiejętność znalezienia jakiegoś źródła siły. Dlatego, że każdą próbę znalezienia źródła takiej siły czy stworzenia takiej siły skutecznie blokowała agentura, która gdzie indziej była brana na powróz albo na pieniek, a u nas była nietykalna. Tak jak i dzisiaj. No to skoro dzisiaj występują takie same przyczyny, mamy do czynienia z recydywą saską, a nawet stanisławowską, no to trzeba się liczyć z możliwością wystąpienia takich samych skutków. I proszę Państwa, wspominam o tym osiemnastym wieku dlatego, o tym organizowaniu takiej sztucznego lekceważenia wobec naszego narodu, takiej fałszywej formuły, którą się podsuwa opinii europejskiej, dlatego że dzisiaj mamy znowu podobną operację. Nasz naród znowu jest obiektem takiej samej operacji.
Na początku lat dziewięćdziesiątych pojawiło się wobec narodu polskiego właśnie, nie wobec poszczególnych Polaków, bo to by może było jakoś tam uzasadnione lepiej lub gorzej, ale wobec całego narodu polskiego na zasadzie zbiorowej odpowiedzialności pojawiło się dziwaczne oskarżenie, że Polacy w obliczu Holokaustu zachowali się biernie. Z tym oskarżeniem wystąpiły żydowskie organizacje, nazywane organizacjami przemysłu Holokaustu. Było to oskarżenie trochę, znaczy o tyle dziwaczne, że ci oskarżyciele nie precyzowali, co właściwie naród polski powinien zrobić, żeby nie zasłużyć na taką recenzję, że się biernie zachował w obliczu Holokaustu. No bo coś tam jednak zrobił. Polska wy, wypowiedziała, znaczy podjęła wojnę z Rzeszą Niemiecką. W tej wojnie armia polska została pokonana, rozgromiona. Polska stała się obiektem agresji dwóch wrogów, którzy dokonali podziału terytorium państwowego wzdłuż linii Ribbentrop-Mołotow i rozpoczęli natychmiast eksterminację narodu polskiego, koordynowaną po obydwu stronach kordonu. Dzisiaj nie jest żadną tajemnicą, że N K W D i Gestapo urządzali okresowe narady, dopóki wojna nie wybuchła sowiecko-niemiecka, w jaki sposób koordynować akcję, akcję eksterminacyjną po obydwu stronach kordonu. I mimo to ostatnia taka narada się odbyła w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w Zakopanem. Mimo to naród polski wytworzył ośrodki oporu, również oporu zbrojnego. Ale warto zwrócić uwagę, że na, na, na brak symetrii. Te ośrodki oporu zbrojnego były bardziej widoczne i bardziej aktywne po niemieckiej stronie kordonu. Po sowieckiej stronie kordonu właściwie ich nie było. A jeśli nawet były, to takie bardzo słabiutkie. A przecież tam mieszkali, tam żyli tacy sami Polacy jak i tu. Wcale nie gorsi. Co się stało? Dlaczego taki brak symetrii był? Warto wskazać na dwie przyczyny. Pierwsza to taka, pierwszą przyczyną był Winston Churchill. Winston Churchill kazał szefowi swojej tajnej służby S O E podpalić Europę, ale nie całą. Kazał mu tylko podpalić Europę, to znaczy podnieść opór przeciwko Niemcom w tej części Europy, która była pod wpływami niemieckimi. Ta część Europy miała być podpalona. Natomiast ta, co była pod wpływami sowieckimi, podpalona nie powinna być. Churchill nie chciał świecić Józefowi Stalinowi w oczy żadnymi pożarami.
I to była jedna przyczyna. Druga przyczyna już nie miała nic wspólnego z Winstonem Churchillem, tylko raczej z Niemcami. Otóż, jak Państwo wiecie, na terenie okupacji niemieckiej ludność żydowska prawie natychmiast, a w każdym razie bardzo szybko, została izolowana od ludności polskiej. W związku z tym nie mogła być wykorzystana do penetracji społeczeństwa polskiego, co ułatwiło podjęcie organizacji oporu, również oporu zbrojnego. Natomiast na terenie okupacji sowieckiej sytuacja była całkiem inna. Tam ludność żydowska nie tylko nie została izolowana od ludności polskiej, przeciwnie, znaczna część obywateli polskich żydowskiego pochodzenia przeszła na stronę wroga. A ponieważ byli ci ludzie wrośnięci w, w społeczność tamtejszą od stuleci, w związku z tym mieli ogromne możliwości wywiadowczej penetracji polskiego społeczeństwa, co, jak się Państwo domyślacie, ogromnie utrudniło organizację jakiegokolwiek oporu, zwłaszcza zbrojnego, tym bardziej, że bolszewicy od razu przystąpili, już w lutym czterdziestego roku przystąpili do masowych wywózek w głąb Rosji. Ale kiedy tylko rozpoczęła się wojna sowiecko-niemiecka w czterdziestym pierwszym roku, kiedy front niemiecki przesunął się na wschód, natychmiast na zapleczu frontu niemieckiego powstały potężne ośrodki polskiego oporu zbrojnego, znacznie silniejsze niż w Polsce centralnej. To pokazuje, że zmieniły się warunki i oto proszę bardzo, tam też Europę można było podpalać, a poza tym już nie można było, już nie były, nie było, nie było możliwości tak głębokiej penetracji wywiadowczej polskiego społeczeństwa, co umożliwiło organizację ośrodków oporu. Więc wspominam o tym dlatego, że Polska, Polacy bardzo dużo zrobili w tych warunkach, jakie istniały, żeby nie zasłużyć sobie na taką recenzję, że zachowali się całkowicie biernie. Gdybyśmy byli złośliwi, to moglibyśmy ten zarzut odwrócić i powiedzieć, no Żydzi nie zrobili nic, żeby ocalić trzy i pół miliona Polaków od śmierci, bo przecież tyle zginęło. Ale po naszej stronie nikt takiego zarzutu nie wysuwa, bo on jest absurdalny. Tymczasem druga strona się nie krępuje. I nie bardzośmy wiedzieli właściwie, dlaczego takie oskarżenia są pod adresem naszego narodu wyczuwane, wysuwane, ale szybko żeśmy się dowiedzieli. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku ośmiu polityków amerykańskich wystosowało list do ówczesnego sekretarza stanu Warrena Christophera z takim żądaniem, żeby Departament Stanu ostrzegł rządy państw Środkowej Europy, że jeżeli nie zadośćuczynią majątkowym roszczeniom żydowskim, to stosunki Stanów Zjednoczonych z tymi państwami się pogorszą.
Co to znaczy, że stosunki Stanów Zjednoczonych z tymi państwami się pogorszą? Wszystkie państwa środkowej Europy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku na czele, na pierwszym miejscu listy swoich priorytetów politycznych umieściły postulat wejścia do NATO. A ponieważ kierownikiem politycznym NATO są Stany Zjednoczone, no to nie trudno się domyślić, że pogorszenie stosunków Stanów Zjednoczonych z państwami środkowej Europy oznacza szlaban do NATO. Niemożność zrealizowania podstawowego postulatu politycznego. Wprawdzie takie ostrzeżenie, o ile mi wiadomo, nie zostało wystosowane, ale nastąpił przeciek kontrolowany do amerykańskiej prasy, w związku z czym rzecz się stała jawna i rząd polski aluzję paniał i skierował do Sejmu projekt ustawy o stosunku państwa do gmin wyznaniowych żydowskich. Ta ustawa się składała z dwóch części. Pierwsza część to były takie przepisy natury administracyjno-prawnej, no niezbędne w każdym państwie, jak władze państwowe, władze administracyjne, jakie mają, jak tam mają procedury różne ze związkami wyznaniowymi prowadzić. I to jest normalne. Natomiast druga część tej ustawy obejmowała przepisy o transferze majątkowym w nieruchomościach, obejmującym szacunkowo, bo to nikt dokładnie tego nigdy nie zdefiniował, szacunkowo transfer wartości około dziesięciu miliardów dolarów. Byłem chyba jedynym człowiekiem, który się publicznie przeciwko tej ustawie opowiadał. Nie dlatego, żebym był przeciwny restytucji własności, tam gdzie to jest uzasadnione. Natomiast ta ustawa nie wprowadzała restytucji własności, tylko wprowadzała transfer majątkowy, między innymi nie tylko dla dziewięciu istniejących gmin żydowskich w Polsce, ale również dla Nowojorskiej Organizacji Restytucji Mienia Żydowskiego. Traktując to jako zwrot mienia. No w przypadku nowojorskiej organizacji było to nonsens całkowity, bo przecież ta organizacja nigdy nie miała nic wspólnego ani z Polską, ani z tym mieniem. Ci ludzie, którzy to mienie na skutek wymordowania ich przez Rzeszę Niemiecką, byli obywatelami polskimi, a nie amerykańskimi, ani izraelskimi, bo Izraela w ogóle nie było jeszcze wtedy jako państwa. To byli obywatele polscy, a zgodnie z zasadami dziedziczenia majątków bezspadkowych, jeśli nie ma spadkobierców ani ustawowych, ani testamentowych, to dziedziczy państwo, którego obywatelami są, byli ci spadkodawcy. I tak jest we wszystkich państwach z kręgu prawa rzymskiego i tak było w Polsce. Więc ja dlatego się przeciwko tej ustawie opowiadałem.
Trafnie, jak się okazało potem przewidując, że przyjęcie tych rozwiązań stworzy niebezpieczny precedens na przyszłość. I tak się rzeczywiście stało. No i z tej racji, że byłem jedynym człowiekiem, który się ośmielił przeciwko tej ustawie opowiadać publicznie, no to byłem zapraszany na różne takie dyskusje, bo przecież no, trzeba było jakiegoś przeciwnika <laughs> zaprosić dla oka przynajmniej, żeby go rozsmarować na podłodze i pokazać, że on nie ma racji, że to czarne podniebienie, antysemita i tak dalej, i tak dalej. No i ja się godziłem na taką odgrywanie takiej roli, chociaż trudno mnie było rozsmarowywać na podłodze, bo byłem dosyć dobrze przygotowany do lekcji, wiedząc, że jak będę źle przygotowany, to mnie naprawdę rozsmarują na podłodze. No i któregoś dnia byłem zaproszony do pierwszego programu Polskiego Radia na dyskusję na żywo. Bardzo lubię takie dyskusje, już jak coś się powie, to już pozostanie, od razu idzie na antenę, więc to nie można nic już tam zaklajstrować. No i jednym z tych dyskutantów był taki poseł Sojuszu Lewicy Demokratycznej, jak się okazało sprawozdawca tej ustawy. I jemu się na antenie wypsnęło takie zdanie, że z Żydami jeszcze nikt nie wygrał. Ja mówię, ach, panie pośle, to tak mi pan mów. To nie dlatego my tu chcemy im tu tak dogodzić, że oni mają rację, że im się coś należy, tylko że się ich boimy, ale może się ich tak nie bójmy. Może się trochę mniej bójmy, bądźmy nie jerozolimską, tylko polską szlachtą, prawda? No więc on był trochę taki zmartwiony, ale się zorientowałem z tego, co on mówił, że on nie bardzo się orientuje w tym tle prawnym całego zagadnienia. I zatrzymałem go po tej audycji na kawę. Mówię, panie pośle kochany, niech pan łaskawie tutaj jeszcze ze mną usiądzie. No i on tak zacząłem mu tłumaczyć, objaśniać to tło prawne i on po kilkunastu minutach zaskoczył. Mówi, ach, jak, skoro tak, to ja będę to inaczej referował na komisji. No więc ja mówię, panie pośle kochany, no to właśnie o to mi chodzi, żeby, żeby pan tutaj to prawidłowo jakoś ustawił. I zacząłem go namawiać do tego, żeby zrezygnować z użycia w ustawie terminu zwrot, bo on będzie bardzo w przyszłości niebezpieczny. On na to mi powiedział, że nie może z tego zrezygnować jako poseł Sojuszu Lewicy Demokratycznej, ponieważ prezydent Kwaśniewski swoim zwyczajem czegoś tam tym Żydom naobiecywał w Nowym Jorku i akurat poseł S L D nie może dezawuować prezydenta Kwaśniewskiego.